Elektryk.
Co tam, Pypciu?
Wyciszyłeś go na stałe.
Co tam chciałeś?
Już nic. Są na wieży wszyscy.
No, przy wieży byli.
Kurwa, nie mów, jak jesteśmy wszyscy w grupie, no proszę cię. Mów normalnie przez TS-a.
Nie słuchasz mnie.
No nie, no mów normalnie przez TS-a, nie przez te gówno, kurwa.
Powiedział normalnie.
Laza mają.
Widzę.
Dron tutaj jedzie na jedynce.
O, do Kebi też mają, ale mnie zdjęła. Szmata.
To oni od tego głównego wejścia tu idą?
Mhm.
Od trójki idzie dwóch.
Nóg, glas do Kebi.
Aha, no, sure. Sure, Twitch to jakiś cheater.
Tam, ale ktoś na górze biega. Twitchka na górze biega.
Muszę mikrofon zabierz sprzed ryja.
Komu?
Perezowi.
Kulki mocy. Perez ginie.
Jakim kurwa cudem mnie zajebał? Kurwa, dostał przecież jebaną kurwa.
<laughs> Jak pofrunął.
I can fly.
<laughs>
I can fly.
Jakie to było piękne. To trzeba nagrać.
O, i za drzwiami po lewo. O, to. O, tam jest tarcza. O, widzisz, on za tarczą siedzi. Olej tego dro.
Kurwa, gdzie jest ten jego dron jebany?
Masz 15 sekund.
Tarczą. Lufę widać mu.
To nie jego.
To jest alibi.
Kurwa, nie mam czego tam rzucić.
Droni.
Nie masz kulek już?
Jo.
<laughs> On cię na dronie będzie widział, nie?
Wejdź na biurko i skacz. On pod biurkiem siedzi.
Kurwa, gdzie on jest?
Biurkiem.
Którym? Chuja Pereza słyszę.
On jest po prawej stronie na dole tutaj.
Tu za tarczą, tak?
Nie.
Za mi zabawką. Pod biurkiem. Dobij go, kurwa, dobij go. Pistoletu.
Możesz z łapy rozwalić.
Nie, nie, nie rozwalaj, no. Ale się skitrał, co?
Idę elektryczkowi pomóc.
Lepiej nie?
Ej, do...
O.
Jakim cudem, kurwa, ona zawsze wychodzi w tym miejscu, nie?
No.
Ło!
A ona tu była.
A mnie Warden zaskoczył.
Ciu, ciu, ciu.
Jest Montaj.
Gdzie?
No na dwójce, chodźcie.
Znowu.
No.
To ci się udało.
No nie, jaki fart, nie?
To jest taktyka, kurwa.
Mhm. Weź tu nagraj, nie?
Kurwa, <laughs> większego żartu, kurwa, nie słyszałem.
No. To jest taktyka, no.
Taktyka, kurwa, nie. Ty chyba zagłuszasz przeciwnikiem tymi garkami i tym laskaniem, kurwa.
No.
Na fajfie nikogo nie ma.
Jest.
Tu jest na schodach.
No plantują.
Na piątce był.
Kurwa, masz rozrzut, skurwysynie.
No. Dobra, teraz będą mieli co?
Basement. Albo kuchnia.
To co, Fuse'a znowu? Fuse'a znowu?
Ja wiem.
A może wezmę tego Fuse'a. Dobrze mi idzie. Do trzech utłukłem? Kurde.
Taktyka.
Mhm.
No moja taktyka polega na tym, że to teraz wy będziecie zabijać.
Co to było za pierdnięcie?
A wcześniejsza jaka była taktyka?
No wcześniejsza była taka, że kurwa wchodzimy i wygrywamy i miałem drugie miejsce, chciałem ci zaznaczyć.
Dobra, dobra, ale mi chodzi w tej rundzie poprzedniej. Co, jaka była twoja taktyka?
No taka, że wy zabijacie.
Aha, a ty wchodzisz i dostarczasz nam defuser na miejsce. Okej.
Tak, ginę, a wy sobie go uzbrajacie.
No dochodź, wysłałem ci zaproszenie.
Poprawiony drop z potworów.
Nie mam.
O, możesz dołączyć?
Dobra, dołączam.
Tak zwany full exp, czy coś w tym stylu.
O.
A to...
Czyli, że na tych wyższych poziomach, jak robisz zadania, to z tych
Nie, to było te. Słyszysz?
No.
Nie.
mniejszych, tych pierwszych jakby zadań też dostajesz full expa.
To jest te. Skórzana poduszka na fotelu.
Tak, tak.
To był <laughs> na cichaczu.
Skórzana poduszka, tam. Buddy też mówi, że mu gacie rwie, nie?
Wiesz sobie co chcesz, to jest skórzana poduszka.
To jest widalać, kurde. Buddy teraz jest niewinny, kurde.
No.
Ja takich nie umiem, bo...
No.
Nie, to Perez mówi, że to skórzana poduszka, a mówi...
No bo to jest skórzana poduszka, nie, to u mnie. Skórzana poduszka na tym fotelu.
A ostatni raz jak Buddy silnik mu zalało, to też mówi, kurwa, to nie mojego wina, tylko kurwa ten... Przyszły tajfun i popłynęło.
No.
Jezu, wiesz sobie w co chcesz, ja mam to w dupie.
Dupsko się rozdarło.
No.
No wiadomo, że masz w dupie,
Ganie.
Jak ci mówię poważnie, że to jest kurwa...
no gazy właśnie wyszły.
No nie, no jak ci mówię poważnie, że to jest skórzana poduszka na fotelu, kurwa, to jest skórzana poduszka.
Wcale nie.
No ja pierdolę, chcesz jeszcze raz, mam ci to zrobić?
No.
O kurwa, teraz to z gruzem chyba poszło.
No.
Aż się
Tłumaczę ci.
Nie, było twoja noga.
Kurwa, skórzana poduszka.
gacie popruły.
O,
No teraz było naprawdę.
O!
no to jest...
To akurat nie był mój, no.
To Badiego, to czuć stąd.
No, spierdalamento, kurwa.
To był prawdziwy teraz Perez.
Dobra, szybko pójdzie.
Tego psa też kurwa zaraz zajebie.
Pasztetowa będzie.
Uch.
Chuj, biorę tajną broń.
Tajną broń to znaczy jaką? Defuser?
Kulki mocy.
Z czego kurwa rżysz? No wytłumacz mi to. No wytłumacz mi, z czego rżysz.
On już wie z czego, ja też.
Kulki mocy to puść... Nie, jak to było?
Nie. To było dobre, to było piękne.
No nie wiem z czego.
Trzeba to nagrać.
Kulki mocy to wojsku Perez przecież były, ty kurwa wujek.
Leży. Olej go. Jest tam kolejny. Czai się na piątce.
Drugi jest
Dobra, spokojnie, czas, czas, czas.
User joined your channel.
we futrynie.
Idzie do ciebie. Nice.
Easy.
No, badzioszki przyszły, ale się nie odzywają.
Bo Buddy jest na awake'u, musi odklikać się.
Na łajku?
Patrz, jednego ci zrobiłem, byś miał w piątkę.
No, widziałeś?
Dobry, dobry wszystkim.
Dajcie.
Siema, siema.
Siema, siema.
Widziałeś, kurwa? Widziałeś, jak się gra? Widziałeś? I chuj, pokazałem ci, że umiem strzelać, to teraz ty.
A, to kurwa raz się trafiło, ślepej kurze, kurwa ziarko.
No. Czterech zabiję w pierwszej rundzie, a potem zero, nie?
Dobrze, ja ci ich wszystkich poraniłem, kurwa.
No, dobrze, że ja ci wszystkich pokazałem, gdzie są.
No.
Mhm. No, to się kurwa nazywa współpraca drużynowa.
Tak.
Teraz ja wam będę ale pokazałeś moimi dronami, kurwa.
Nie, moją kamerą akurat. To akurat dobrze, że Pereza dzisiaj nie ma.
<laughs> Bo by było.
Titera, nie? Oho, a temu co tam?
No, u Pereza by było.
<laughs>
No, a wracając, Buddy, co tam popsuł ten kurde gamoń w tym kombajnie?
Najlepiej było w tym konwoju z Jagodą. <laughs> Gdzie jesteście, kurwa? Jedź do przodu, kurwa.
Co?
<laughs> 500 kilometrów. <laughs> Przed tobą kawałek, kurwa.
No.
Przy miasta. <laughs> No następnej stacji. <laughs>
<laughs> No.
No było dobre, kurwa.
To się podobało, jak mu się ulało na live, nie?
<laughs> O. Bajera. To były czasy, nie?
No.
Teraz już nie ma czasów.
To były kurwa dobre, jak godzie się ulało.
No, a co to wyłączyłeś czemu?
Jak ci 2 minuty się nie załadowało, to nowa, nie?
No, minuta dopiero była.
Nie, 2. Minuta 56 dokładnie.
No to nie dwie jeszcze.
Ulało się. Kurwa, poczekaj, bo się <laughs> ulało.
No bo zajebiste.
To jest kurwa as przestworzy.
<laughs> A co my to w ogóle gramy tutaj jakiegoś tego szybkiego?
Zakładnika.
Hostaga?
Szybkiego.
Kogo by tu, żeby rotacji nie robić, to może mutę?
Gdzie my tu? Na dole my są.
O.
No. To mi tutaj ścianki ładnie tutaj zabezpiecz.
Dobrze.
Tam w rogu najlepiej, ja tam sobie tarczę postawię.
<laughs>
<laughs>
To było dobre.
No, to jeszcze Last Christmas teraz.
<laughs>
I give you my heart. <laughs> Ja pierdolę, czuby, kurwa.
Nie śpiewają. Glass floor.
O?
<laughs>
<laughs> Co to kurwa jest glass floor?
No, nowa miejscówka. <laughs>
Glass floor, no kurwa, teraz to dojebał, nie?
Ja, był twoja noga.
Glass floor, kurwa, no nie.
<laughs> Ty słyszałeś o takiej miejscówce? Ty sobie musisz zaktualizować. <laughs>
Glass floor, kurwa.
Basement. <laughs> In trap. <laughs>
<laughs>
Się wjeba ładnie.
Las jest w barze.
Jest bar last.
Pod nami.
Coś go tu słyszę chyba, no. Albo to nasi się kręcą. W budowie jest chyba.
Hologram był?
No. Wchodzi 10 sekund. Ale mnie ściągła, suka. Jest już w środku.
Nice room.
Plantuje, chodź, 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 do łazienki!
Gdzie?
No.
Easy. <clears throat>
Pięknie. Ręka w górę może. Jary prowadzi, je, twoja noga.
Kurwa, zrób zdjęcie. Nagraj to 7 kili, kier.
Jaki dziadziu. <laughs> Je, but twoja noga. 26 poziom? 7. Alfa paka, czekaj.
9%.
Kurde, 11.
Jest. Ja wygrałem.
Miedź 1, ty. Haliera, ty, podniosłem się.
To ja.
112 punktów za mecz dostałem. A, bo ty doładowanie 60 punktów. Jebu, twoja noga. 500 dostałem żółtych punktów.
A co pakiet otworzę?